Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Trzeci dzień naszych szybkich, wielkotygodniowych rekolekcji. Trzecie spotkanie z Bożym Słowem. Tak w ramach szybkiego przypomnienia pierwszego dnia mówiliśmy sobie o Passze, o znaczeniu słowa Pascha, czym ono jest, jaka jest treść tego święta, uroczystości dla narodu wybranego i dla nas. Pokazywaliśmy sobie przygotowanie do Paschy, drogę Pana Jezusa przez dom Marii, Marty i Łazarza. Drugiego dnia mówiliśmy sobie o dwóch osobach, o Judaszu i o świętym Piotrze i o ich dwóch różnych drogach po grzechu, który popełnili. Judasz, który nie potrafił przyznać się do popełnionego błędu, który wyrzekł się Chrystusa, no i święty Piotr, który zrobił prawie to samo i wrócił do Chrystusa, uznając swoje grzechy, płacząc nad złem, które uczynił. Jednego uczyniło to świętym, drugi e, zginął z, pogrążony w ciemności, która go dopadła. Dzisiaj trzeci dzień, e, też w Słowie Bożym, które będziemy rozważali w Wielką Środę, e, mamy postać Judasza, ale do samej postaci Judasza wrócimy za chwilę. Na początek chcielibyśmy sobie zajrzeć do proroka Izajasza. Przez trzy ostatnie dni nas prowadzi prorok Izajasz i zapowiada, przygotowuje nas do realizacji Bożego planu, przyjścia Mesjasza, który ma doprowadzić nas do zbawienia, do jedności ludzi z Bogiem. I moi drodzy, tak jak czytałoby się niezły kryminał, tak dzisiejsze pierwsze czytanie z proroka Izajasza, które mówi o tym, co będzie działo się z Mesjaszem, Bożym Synem, który przyjdzie na ziemię. Bądźmy świadomi tego, że ten tekst został napisany solidne cztery wieki przed narodzinami Chrystusa. I prorok Izajasz pisze tak o Mesjaszu, który przyjdzie. Poddałem grzbiet mój bijącym i policzki moje rwącym mi brodę. Nie zasłoniłem mojej twarzy przed zniewagami i opluciem. Pan Bóg mnie wspomaga, dlatego jestem nieczuły na obelgi, dlatego uczyniłem twarz moją jak głaz i wiem, że wstydu nie doznam. Blisko jest ten, który mnie uniewinni, kto się odważy toczyć spór ze mną. Wystąpmy razem.
Kto jest moim oskarżycielem, niech się zbliży do mnie. Oto Pan Bóg mnie wspomaga, któż mnie potępi. Brzmi to jak no, taki swoisty scenariusz bardzo przerażającego filmu, który zapowiada to, co wydarzy się z męką Chrystusa, w jaki sposób będzie cierpiał. Gdy zajrzymy sobie do księgi proroka Izajasza, zobaczymy trzy pieśni sługi Jahwe, które opisują Mesjasza i cierpienia, które on będzie miał przeżyć, zanim dokona się zbawienie na krzyżu. I patrząc na te pieśni sługi Jahwe, możemy bardzo łatwo zobaczyć taką bardzo mocną analogię między tym, co pisze prorok Izajasz, a między tym, co dzieje się na drodze krzyżowej i w tych ostatnich dniach życia Chrystusa. Zachęcam szczególnie do tego, żeby zajrzeć sobie do tych pieśni sługi Jahwe, dlatego że mocno rozjaśniają ono, one to, co zostanie wyrażone w śmierci, w cierpieniu Chrystusa. Jak kilka wieków wcześniej Pan Bóg potrafi wskazać to, co będzie się działo za kilkanaście pokoleń. Jak Pan Bóg jest precyzyjny w tym, że przygotowuje tę historię zbawienia. I moi drodzy, idziemy sobie do słów Ewangelii dzisiejszej. Środa Wielkiego Tygodnia. Mamy fragment Pisma Świętego, który mówi o samej zdradzie Judasza. Przez wszystkie trzy dni Wielkiego Tygodnia, poniedziałek, wtorek i środę, mamy tego Judasza jako no, takiego przewodnika przez e, historię zbawienia, ale od tej negatywnej strony. Oczywiście ja nie chcę, żebyśmy zatrzymywali się tylko na tej negatywnej stronie Judasza. Warto ją zauważyć, zobaczyć, że taki element naszego życia jak najbardziej jest w duchowości, że takich rzeczy jak Judasz jesteśmy w stanie się dopuścić, bo ludzie tak są skażeni grzechem. Tak ich natura jest dziś dotknięta tym złem, ale przecież nie o to chodzi, żeby zatrzymywać się tylko na Judaszu, nie zatrzymywać się tylko na tym złu, które się dokonało. Przede wszystkim z perspektywy tych trudnych, nawet i grzesznych rzeczy, żeby zobaczyć sobie to, co Pan Bóg przygotowuje w szerszym kontekście dla nas. To, co Pan Bóg chce czasami przez te trudne doświadczenia w naszym życiu zrobić. I yy, gdy czytamy dzisiejszą Ewangelię, moglibyśmy powiedzieć, że yy, każdy z elementów tej Ewangelii jest jak kolejny akapit scenariusza do bardzo mocnego filmu. Dlatego, że widzimy Chrystusa, który mówi swoim uczniom, żeby poszli w jakieś miejsce, przygotowali salę na górze, żeby przygotowali tam ucztę, przygotowali paschę, która jest W kolejną rocznicę wyjścia narodu wybranego z Egiptu i tam na tej Passze, gdy Chrystus ustanawia ostatnią, na ostatniej wieczerzy ustanawia Eucharystię, dokonuje się wskazanie swojego zdrajcy. I czytając słowa dzisiejszej Ewangelii ze świętego Mateusza, można zobaczyć, że ta Ewangelia ma w sobie niesamowity spokój. Gdybyśmy chcieli zobaczyć człowieka w takiej sytuacji, czujący się zdradzonym, wprowadzanym w, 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 tak, w taką część życia, gdy ma być pojmany, schwytany, myślę, że każdy z nas w takiej sytuacji na wszelkie możliwe sposoby broniłby się przed tym, żeby uciec, żeby uniknąć takiej sytuacji. A Chrystus, jak pokazuje ewangelista Mateusz, z niesamowitym spokojem wskazuje kolejne elementy tego, co ma się wydarzyć. Tak jakby jego wnętrze, jego duch był przygotowany do tego, że ma wypełnić się ta historia zbawienia. Oczywiście zobaczymy Chrystusa w ogrodzie Getsemani, gdy będzie się modlił do swojego Ojca, gdy będzie ten pot, przez który gdzieś próbuje nawet wyjść z człowieka krew, tak bardzo przerażająca sytuacja. Ale to, co dzieje się jeszcze w tym przygotowaniu ostatniej wieczerzy i w tym, co dzieje się we wskazaniu Judasza jako, jako swojego zdrajcy, jest niesamowity spokój. Moi drodzy, myślę, że dla nas też to jest taka dobra wskazówka, żebyśmy zobaczyli, że Pan Bóg jest, w cudzysłowie, takim dobrym reżyserem naszego życia. Że Pan Bóg bardzo dobrze potrafi nasze, nasze życie planować. My czasami próbujemy się na to nie zgadzać, próbujemy jakoś tam walczyć o to, żeby po swojemu poprowadzić swoje życie. Próbujemy na wszelkie możliwe sposoby tylko przeforsować to, co nam wydaje się, że jest dobre. Ale słowo, które dostajemy dzisiaj, cała historia zbawienia pokazuje, że ludzie, którzy byli dookoła Chrystusa, byli bardzo dobrze przez Boga przygotowani, żeby wypełnić ten plan, który Bóg miał względem swojego Syna i względem ludzi, których ze sobą jednał. I to jest taka wskazówka do tego, w czym my dzisiaj żyjemy, w tych okolicznościach, w których jesteśmy, tam gdzie jest dużo strachu, niepokoju, gdzie my lękamy się o własne życie, lękamy się o zdrowie nasze, naszych bliskich, o to, co będzie za, za miesiąc, czy będziemy mieli pracę, czy będziemy mieli z czego żyć, czy kredyty, które gdzieś są wzięte na nas, będzie można spłacić.
Warto to zobaczyć, że Bóg twoje życie dobrze prowadzi. Może nie w najwygodniejszej wersji, może nie w takiej najprostszej, takiej, jakiej, jaka byłaby wygodna, jaką byśmy sobie wymarzyli, żeby była dla nas bezstresowa, bez żadnego wysiłku. Ale jedno jest pewne, że Bóg tę historię prowadzi w mistrzowski sposób. Warto to zobaczyć do siebie, dlatego że człowiek, który ucieka od historii, którą Pan Bóg przygotowuje, nie chce się włączyć w, w tą historię, najczęściej wychodzi poszkodowany. Że pokazuje nam dzisiaj ta postawa Chrystusa, takiego, który się zgadza, idzie punkt po punkcie według tego Bożego scenariusza, że ta historia przygotowana przez Boga jest dobra. Zachęcam do tego, żeby przyjąć ją do siebie. Zobaczymy, że po ostatniej wieczerzy, na której dokonała się zdrada Jezusa, będzie jeszcze bardzo trudny czas dla Chrystusa, Jego drogi krzyżowej, Jego męki, znieważenia, opuszczenia, samotności. Będzie czas krzyżowej drogi, będzie trwoga konania, ale zaraz za tym będzie bezprecedensowy znak tego, że Bóg ma władzę nad życiem i nad śmiercią, czyli Chrystusowe zmartwychwstanie. I to myślę, że jest takim sensem naszego życia duchowego, że możesz przeżywać swoje trudności, swoje kryzysy, możesz mieć pytania, które domagają się odpowiedzi. Możesz w swoim życiu przeżywać takie chwile, gdzie czujesz się opuszczony, samotny, bo nic ci już nie zostało. Nie masz znikąd oparcia. Ale pamiętaj, w jaki sposób zakończyła się historia Chrystusa. Że to, co wydarzyło się o poranku, gdy uczniowie i kobiety poszły do grobu, żeby zobaczyć, co z ciałem Jezusa, zobaczyli pusty grób i przechadzającego się po ogrodzie zmartwychwstałego. Dokładnie tak samo jest w naszym życiu i dzisiaj. Nic nie zmieniło się przez te dwa tysiące lat. Że tam, gdzie na początku jest ból, cierpienie, tam zrodzi się dzięki Bożej mocy, dzięki Bożej łasce, zrodzi się radość i pokój. Takimi byli uczniowie, e, którzy zobaczyli zmartwychwstałego Chrystusa, na początku nie dowierzając, kogo widzą. Ale zrodziła się w nich niesamowita radość, niesamowita energia do tego, żeby stać się motorem napędowym pięknej historii, którą my określamy dzisiaj mianem Kościoła. Że ten Kościół wziął swój początek w zmartwychwstaniu Chrystusa, w zwycięstwie nad wszelkimi trudnościami, nad wszelkimi grzechami, nad wszelkimi bolączkami. Ten Kościół, który żyje Chrystusem każdego dnia, To jesteśmy my. I do tego Bóg nas zaprasza, żeby rozradować się tym faktem zmartwychwstania, że Bóg przychodzi, że Bóg jest w tej naszej historii, że On ma moc nad wszelką śmiercią, nad wszelkim złem, które chce człowieka doprowadzić do stanu pustki, do unicestwienia. Bóg nad tym wszystkim króluje. Także zachęcam. To są najbliższe trzy dni, które przed nami. Wielki Czwartek, Wielki Piątek i w sobotę wieczorem Wigilia Paschalna, Noc Zmartwychwstania. W tym roku będziemy przeżywali to w taki niecodzienny, myślę, że niespotykany sposób. Wielu z nas będzie uczestniczyło w tych liturgiach poprzez telewizję, internet, ze swoimi wspólnotami parafialnymi, łącząc się właśnie w taki sposób na odległość. Ale człowiek, myślę, że człowiek, który ma w sobie wiarę, doświadczył tego spotkania ze zmartwychwstałym Chrystusem, nie będzie to dla niego przeszkodą, żeby na odległość uczestniczyć w misteriach świąt Wielkiej Nocy. Nie będzie to przeszkodą. Myślę, że wielu z nas nawet spowoduje to pewne wzmożenie pragnienia bycia w Kościele. Bycia takiego praktycznego, takiego całym sobą. Dlaczego? Dlatego, że możemy zobaczyć, że Kościół jest bardzo istotnym elementem naszego życia. Że ta nasza relacja osobista z Panem Bogiem, ona napełnia nas nadzieją. A człowiek, który zostaje bez Boga, który zostaje bez wspólnoty, bardzo trudno, żeby znalazł w sobie nadzieję, która będzie go podtrzymywała przez całe życie. Także zachęcam do tego, żeby też z tej perspektywy spojrzeć sobie na to, w co wprowadził nas Bóg. Zobaczyć sobie, jak pozwala nam zobaczyć, jak cenna jest ta wspólnota, którą otrzymaliśmy. Nasza wspólnota, moja osobista z Bogiem i wspólnota z innymi wierzącymi. Warto to w tym czasie szczególnie docenić. Zachęcam do tego, by te najbliższe dni przeżyć duchowo, zatrzymując się pośród i tak zwolnionego tempa, ale zatrzymując się przede wszystkim nad Słowem, które ma dawać nam życie. Już dzisiaj składam Wam najlepsze życzenia z okazji Świąt Wielkiej Nocy. Niech dobry Bóg Wam błogosławi. Obyśmy, gdy w niedzielę rano staniemy z naszego snu, mogli cieszyć się radością świąt Wielkiej Nocy, radością ze zmartwychwstałego Chrystusa, który jest w naszym życiu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.